Szanowni Państwo, sto dwadzieścia złotych, trzysta złotych miesięcznie to jest niejednokrotnie miesięczne wynagrodzenie trenera pracującego w małym i średnim klubie sportowym. sześć i pół tysiąca złotych to jest koszt wyposażenia od stóp do głów hokeisty. Kilkadziesiąt złotych to jest niejednokrotnie osobodzień pobyt na zgrupowaniu sportowym młodej zawodniczki, młodego zawodnika. Dlaczego ja mówię o takich kwotach i dlaczego przywołuję takie liczby? Bo chciałbym powiedzieć, że w sporcie, szanowni państwo, detale odgrywają ogromną rolę. Bardzo często niewielkie kwoty przyczyniają się do tego, że zawodnicy, trenerzy mogą osiągnąć sukces, bo po prostu mogą ten sport uprawiać i mają możliwość finansowania. Gdybym miał przyrównać sposób wydatkowania środków na przestrzeni ostatnich lat w sporcie i turystyce, wydatkowania przez resort, przez jednostki podległe resortowi, przywołałbym tu pewną dyscyplinę sportu, jaką jest jeździectwo. Otóż wydatkowanie środków cechowała ułańska fantazja, jeździec był bez, bez głowy, koń z klapkami na oczach i tak sobie galopowaliście, tak sobie galopowaliście przez ten sport. Może będzie osiem medali, może będzie dziesięć, może czternaście, jak nam się poszczęści. Nie było większej strategii rozwoju sportu, nie było głębszej, głębszej koncepcji. Drodzy Państwo, niejednokrotnie padają takie argumenty, że poprzedni rząd zwiększył środki na finansowanie sportu. Tak. Natomiast, drodzy Państwo, nie wystarczy zwiększyć środki na sport, należy je odpowiednio dystrybuować i wydawać. To jest klucz tematu. Szanowni Państwo, Ministerstwo Sportu i Turystyki i jednostki podległe ministerstwu były fenomenalnym, dobrze zarządzanym biurem podróży. Otóż jeździ, jeżdżono do Teksasu. Tak, do Teksasu jeżdżono oglądać, jak rośnie trawa. Tak, żeby tą samą trawę zamontować na Stadionie Narodowym. Jeżdżono także do Turcji. Po cóż jeżdżono do Turcji? No do Turcji jeżdżono po to, żeby zobaczyć koncert Madonny. No żeby dobrze zorganizować w Warszawie, to trzeba go też zobaczyć, jak, jak, jak miał miejsce w Turcji. Wyjeżdżano do Newcastle, żeby przyglądać się pracy pewnej firmy cateringowej, może także, może także degustować. Pani poseł, proszę tak nie podskakiwać jak instruktorka zumby tutaj, także nie ma pani... Spokojnie, spokojnie. Proszę mi dać dokończyć, także naprawdę. Szanowni Państwo, około pół miliona złotych resort sportu i turystyki przeznaczył na podróże dla osób, i to warto zaznaczyć, dla osób, które nie były pracownikami resortu. Spotykano się z promotorem Kliczki w Niemczech. To są tylko przykłady, bo generalnie, bo generalnie multum różnego rodzaju wydatków, kilkanaście tysięcy grosz do grosza i tworzy się z tego ogromna suma. Ministerstwo Sportu i Turystyki, ale także jednostki podległe resortowi, to też była bardzo dobrze funkcjonująca agencja P R owa.
Otóż w przeciągu dwóch lat zakupiono gadżety promocyjne w wysokości prawie miliona złotych. Krawaty, apaszki, przyrządy różnego rodzaju. Generalnie gospodarka materiałowa była w zatrważającym stanie, nie wiadomo komu i gdzie te prezenty, te gadżety były rozdawiane. Poruszyłem temat sławnej, sławnej Madonny. Powiecie Państwo, że odgrzewany kotlet, ale organizacja tego projektu, tego koncertu przyniosła straty Ministerstwu Sportu i Turystyki w wysokości czterech milionów sześciuset tysięcy złotych. I o tym może wiemy, ale co jest bardzo ważne i o czym należy wspomnieć, to resort zakupił ponad cztery tysiące biletów na ten koncert, wydając na nie milion sześćset tysięcy złotych. I pytanie teraz, po co te bilety kupiono, w jaki sposób były dystrybuowane, a w ogóle tak naprawdę to po co wy ten koncert zorganizowaliście? Jaki to ma związek ze sportem i turystyką? trzy i pół miliona złotych wydano na produkcję i emisję spotów, w których zamierzano przekonać dzieciaki i młodzież, żeby no nie zwalniała się z lekcji wychowania, wychowania fizycznego. Całe szczęście, że sportowcy, a sportowcy często mają szlachetną duszę, wystąpili w tych spotach non-profit, więc generalnie cała, cała suma była wydatkowana stricte i wyłącznie na promocję. Nikt tego nie zbadał, jaki właściwie efekt przyniósł, przyniósł ten, ten projekt. siedemset tysięcy złotych przeznaczono na promocję ukierunkowaną tylko i wyłącznie w kierunku jednego koncernu, koncernu medialnego na przestrzeni, na przestrzeni czterech lat. Szanowni Państwo, ale Ministerstwo Sportu i Turystyki to także resort, w którym niejednokrotnie wspierano, proszę wybaczyć kolokwializm, ale tak naprawdę swoich. Jest, od wielu lat funkcjonuje w Polsce taki związek sportowy, mam tu na myśli Szkolny Związek Sportowy, który na przestrzeni ośmiu lat otrzymał kwotę niebagatelną sto siedemdziesiąt milionów złotych na funkcjonowanie. Generalnie działalność związku oparta jest na organizacji różnego rodzaju imprez sportowych. Tak de facto to jest związek, który nie ma, nie ma trenerów, nie ma obiektów, nie ma systemu szkolenia, jest właściwie pośrednikiem. Tak? I nawet poprzednicy zauważyli ten, ten fakt w ostatnich latach też ograniczając w jakiś sposób zadania dla tego związku. Natomiast funkcjonował. Funkcjonował, nie ma trenerów, nie ma szkolenia, natomiast ma prezesa. Ma prezesa, którym jest pan poseł, pan poseł Ziemniak. Szanowni Państwo, filozofia funkcjonowania Ministerstwa Sportu i Turystyki to jest implementacja środków, taką mamy filozofię, bezpośrednio do osób zainteresowanych, do sportowców, do trenerów, po to, żeby kreować ten sport od dołu, budować, budować koncepcję. Naprawdę po to, żeby zbudować sport dzieci i młodzieży na wysokim poziomie, nie są nam potrzebni pośrednicy. Naprawdę nie są nam potrzebni pośrednicy.
Nie będziemy wydawać środków na koncerty Madonny, na podróże do Teksasu, obiecuję to Państwu. Nie będziemy jeździć do Newcastle, degustować catering. Będziemy implementować środki w sport i turystykę, tam gdzie te środki są najbardziej, najbardziej potrzebne. Idąc dalej, jeśli chodzi o przykłady wydatkowania środków i właściwie funkcjonowania, funkcjonowania resortu i jednostek mu podległych. Było konieczne zapłacenie kwoty dwóch milionów złotych z tytułu błędnego rozliczenia, rozliczenia podatku, podatku od nieruchomości. Skrajna niekompetencja, po prostu niewłaściwy podatnik płacił, płacił podatek i Ministerstwo Sportu i Turystyki musiało te straty, te karne odsetki pokryć. czterysta siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych wydano na system informacji sportowej. Idea skądinąd słuszna, tylko jest jeden zasadniczy problem, że ten system de facto nie funkcjonuje. Go po prostu nie ma. Stworzono, wydano środki i system, system umarł. Brak jest dokumentacji w spółce N C S przy sześćdziesięciu siedmiu umowach. Jest umowa, natomiast nie ma przedmiotu umowy. Summa summarum to jest około milion, milion złotych. Na pewno Państwo pamiętacie słynny już turniej o puchar waszego mentora Donalda Tuska, turniej na Orlikach, który summa summarum wydatkowanie było na poziomie czterech milionów złotych na organizację tego turnieju. Dzisiaj już wiemy, że tego rodzaju imprezy sportowe można zrobić czterokrotnie, czterokrotnie taniej. Drodzy Państwo, nie było właściwego nadzoru, wynika to też z kwestii legislacyjnych nad związkami sportowymi. Myślę, że to jest osobny temat na dyskusję, jak funkcjonują związki, polskie związki sportowe, jak funkcjonują organizacje turystyczne, które nadzoruje też Polska Organizacja Turystyczna, którą też nadzoruje Ministerstwo Sportu i Turystyki. Kolejnym tematem jest, jak budowano Stadion Narodowy. To myślę, że też to jest temat na bardzo szeroką, na bardzo szeroką dyskusję. Drodzy Państwo, tak naprawdę te wszystkie przykłady, to jest tylko, to są tylko wyrywkowe przykłady, pojedyncze przykłady, w jaki sposób te środki były wydawane, pokazują, że to nie był resort, któremu, którym przedstawicielom zależało tak naprawdę, naprawdę na sporcie i na turystyce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu ministrowi, a odnosząc się jeszcze do kwestii sprostowań, panie pośle Nitras, a także inne osoby, żebyśmy już do tego nie musieli wracać, o czym państwo doskonale wiecie, ale rozumiem, że to kwestia emocji przy tego rodzaju, przy tego rodzaju, panie pośle, proszę pozwolić mi skończyć. Przy tego rodzaju dyskusji możemy prostować tylko błędnie zrozumia- zrozumiane lub nieściśle przytoczone stwierdzenia mówców. Jeżeli pan, panie pośle, będzie zabierał głos i niewłaściwie zostanie zrozumiana pańska wypowiedź lub wypaczona, ja panu absolutnie udzielę głosu. A do drugiej strony mam prośbę, a Ale proszę mi pozwolić skończyć. Natomiast jeżeli chodzi o drugą stronę, ja bardzo proszę przy tych porównaniach też mieć na względzie fakt, że dotyczy to określonych osób i ta granica porównań nie musi wzbudzać emocji aż takich na sali sejmowej.
Pani marszałek,
Bardzo proszę, pani minister.
ale to ja w trybie sprostowania, bo pani źle zrozumiała moją wypowiedź.
Panie pośle, proszę usiąść. Ja naprawdę bardzo